Siema. Chciałem wam tylko powiedzieć, że 26 lutego, kiedy się ferie skończą, dla mnie przynajmniej, bo w województwach ten, co nie, różnie się kończą, ale u mnie się kończą 26 lutego i kiedyś, dawno temu, mogę nawet sprawdzić, poczekajcie chwilę. Tak, rok temu, mniej więcej, bo YouTube nie podaje tak dokładnie, w sensie, że jakby wszedł opis, to by podał dokładnie, ale jestem za leniwy na to. Więc około rok temu stworzyłem filmik, gdzie ja szedłem do szkoły i gadałem coś, bo ja nie oglądałem tego filmu, nie? Już nie pamiętam, co było rok temu. No w każdym razie coś tam gadałem. I myślę, że jak nie mam zbytnio co nagrywać z gamingu, nie? Ani vlogów takich normalnych, nie idąc do szkoły, tylko takich vlogów, normalnych vlogów, nie mam czasu nagrywać. Znaczy czasu, nie, mam czas, tylko że nie mam jak nagrywać. To myślę, że fajny pomysł na wrzucenie więcej filmów na moim kanale będzie właśnie powtórzenie tego, czyli będę szedł do szkoły i będę nagrywał. Tylko nie będę mógł się patrzeć na kamerę wtedy, bo nie chciałbym, żeby coś mnie rozjechało. Więc będę, o tak, o. O tak to będzie wyglądać, nie? No i to tyle. Pa, pa.